Pieśniarzem około lat osiemdziesiątych naszego wieku. A przenieśmy się teraz do Polski, do czegoś, do utworów bliższych nam. Edward Stachura. Życie to jest teatr, mówisz do mnie, opowiadasz. Maski coraz inne, coraz mylne się nakłada. Wszystko to zabawa, wszystko to jest taka gra. Przy otwartych i zamkniętych drzwiach to jest gra. Życie to nie teatr, ja ci na to odpowiadam. Życie to nie tylko kolorowa maskarada. Życie jest straszniejsze i piękniejsze jeszcze jest. Wszystko przy nim blednie, blednie, nawet sama śmierć. Ty i ja, teatry to są dwa, to są dwa. Ty, ty prawdziwe nie uronisz łzy. Ty najwyżej w górę wznosisz brwi. Nawet kiedy jest ci źle, to nie jest źle, bo ty grasz. Ja cały zbudowany jestem z ran. Duszę na ramieniu ciągle mam. Lecz gdy śmieję się, to ze mną też cały świat. Dzisiaj bankietu artystów, ty się tam wybierasz. Gości będzie dużo, nieprzystępna dragiera. Flirty i alkohole, może tańce będą też. Drzwi otwarte, potem zamkną się, no i cześć. Wpadnę tam na chwilę, zanim spuchnie atmosfera. Wódki dwie wypiję, potem cicho się pozbieram. Wyjdę na ulicę, przy fontannie zmoczę łeb. Wyjdę na przestworza, przecudowny stworzę wiersz. Ty i ja, teatr to są dwa. Ty i ja. Ty, ty prawdziwy nie uronisz łzy.
Ty najwyżej w górę wznosisz brwi, lecz niezaraźliwy jest twój śmiech, bo ty grasz. Ja cały zbudowany jestem z ran, duszę na ramieniu ciągle mam, lecz gdy śmieję się, to ze mną też cały świat. Dziękuję Państwu.
Z taką ekspresją pan śpiewa, że pan nam się wykończy pod koniec tego występu.
Nie, nie, ja śpiewam z taką ekspresją, bo jeszcze podgrzewają mi wszystkie światła, to jeszcze szybciej muszę ta gitarka do, do gorącego wejdzie. Ale nie, nie, mam ekspresję, ale niestety, to znaczy stety, stety mamy dobrą wiosnę.
No widzimy właśnie.
Jesteśmy w takiej sali, taką pogodę, dziękuję Państwu, ale no niestety na światła ruch wszystko swoje robi.
Tak.
Mam nadzieję, że uda mi się utrzymać tę ekspresję, która się Pani podoba i wbrew Pani obawom do końca. Zostaniemy w podobnym czasie i miejscu Polska, a w tym wypadku Warszawa. Kolejna osoba, której przedstawiać nie trzeba, która zasłynęła z takich utworów jak Pod papugami. Nie wiem. I tyle wystarczy, widzę, że Państwo już doskonale obyci. Zacznijmy od najbardziej znanej, ale w jakiś sposób przez to, jakie przekazy zostały jej, jaki odbiór został jej narzucony, taka najbardziej kontrowersyjna chyba piosenka Niemena Sen o Warszawie. Mam tak samo jak ty, miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni. Zostawiłem tam kolorowe sny. Kiedyś zatrzymał czas i na skrzydłach jak ptak będę leciał Co sił, tam gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień. Mam tak samo jak ty miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni. Zostawiłem tam kolorowe sny. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień, warszawski dzień, warszawski dzień. Dziękuję Państwu. Jakże znany, jakże charakterystyczny, jakże kontrowersyjny kawałek na swój sposób, ale zostańmy też na chwilę przy Czesławie Niemenie. Przy osobie, która pisała piosenki bardzo sentymentalne i chyba być może według wielu najbardziej sentymentalną piosenką miłosną Niemena jest Wspomnienie. Mimozami jesień się zaczyna, Złotawa, krucha i miła, to ty, ty jesteś ta dziewczyna, która do mnie na ulicę wychodziła. Od twoich listów pachniało w sieni, gdy wracał zdyszany ze szkoły, a po ulicach w lekkiej jesieni fruwały za mną jasne anioły. Mimoza mi senność przypomina, nieśmiertelnik żółty październik. To ty, ty jesteś ta dziewczyna. Przychodziłaś wieczorem do cukierni z przeoblenia, z przeoblenia senny parku płakałem szeptanymi słowy. Młodzik z chmury przyśpiewał jesienny od mimozy złotej majowy. Tak czułymi, przemiłymi snami i zasypiałem z nim gasnącym u poranku w snach dawnymi, bawiąc się wiosnami. Jak tą złotą, jak tą wonną wiązałem.
Czesław Niemen. Mamy cokolwiek na razie piosenki w pełnym namysłu, sentymencie. Tak pomyślałem, Państwo odrobinę ochłoną po tym słońcu, więc uspokoimy, ale za chwilę postaram się rozgrzać odrobinę Państwa przed wyjściem. Zanim jednak przejdziemy do Seweryna Krajewskiego, na którego pomoc liczę, chciałbym zaśpiewać jeszcze jedną taką piosenkę sentymentalną, bliższą muzyce popularnej, aczkolwiek moim zdaniem głęboko poetycką, a na pewno dobrze Państwu znaną. Perfect, autobiografia. Miałem dziesięć lat, gdy usłyszał o nim świat. W mej piwnicy był nasz klub. Kumpel radio zniósł, usłyszałem Shoes i nie mogłem w nocy spać.
Jestem na występach, przepraszam.
Wiatr od nowy wiał, darował marsz ten kar, znów się można było śmiać. W kawiarniany gwar, jak tornado jazz się wdarł, ja też chciałem grać. Ojciec Bóg wie gdzie, Martenowski stawiał piec, mnie paznokieć z palca zszedł. Z gryfu został wiór, grałem milion różnych bzdur i poznałem, co to seks. Pocztówkowy szał, każdy z nas ich pięćset miał zamiast nowej pary jeans. Była sobotnią noc, był Luksemburg, chata szkło, jakże się chciało żyć.